W dzisiejszym odcinku zajmiemy się, yy, czyli w dzisiejszym odcinku zajmiemy się zestawem Sluban, Sluban klocków. No to jest, mamy tutaj instrukcję. Ładnie zrobiona. Instrukcja Bosch sześć pięć trzy. Jest to ciężarówka policyjna. I zajmiemy się pierwszym gratisem, który do tego dostałem. To minifigurka Scooby. Minifigurka Scooby. Tak się ona super prezentuje. Jest to. Ona ma jeszcze tutaj pistolet dołożony. I mi to nie przeszkadza. Jest to minifigurka bardzo ładna z detalami Scooby. Wild Story. Okej. To pierwsze zacznijmy od kładu, który prezentuje się następująco. W ten sposób. No i jest tam jakiś toksyczny gościu. Powiem wam, że on wygląda bar- mi na, bardziej na tak jak Tox z Lego Ninjago, jakiś toksyczny. Z jakimiś toksycznymi substancjami od razu potem widać. I widać też potem, dlaczego łapie go policja specjalna. Zobaczcie, taka czaszka. I jeszcze okulary przeciwgazowe. O, i plecaczek. Fajny klockowy plecaczek. On natomiast ma kład, który... Wow! To są ciekawe techniki budowania, nie powiem. Zobaczcie. Reflektor z takich oto elementów. Fajnie. Mamy jeszcze rurki. Co ciekawe, te rury to nie jest element. No i dobrze, nie odkupiowują elementów od Lego. Zobaczcie. Robią swoje własne rury. Tak się one prezentują. Fioletowy dla tego mm, gościa kład. Fajny pojazd. Tak się on prezentuje. Aha. I dobra. I dobra. Zobaczcie. Nie, niech on sobie też się siedzi na tym kładzie. No i przejdziemy do creme, creme de la creme, czyli yy, bez wątpienia ciężarówce policyjnej. Zobaczcie, dwie, dwa siedzenia, choć tutaj dwie minifigurki nam się nie zmieszczą.
Widać, jest to profesjonalny pan gościu od słota. Właśnie. Jest to profesjonalny gościu, który zasiada za, za sterami tej furgonetki. Ja tutaj jakoś tak wpakuję i, i dobra, zobaczcie. Tak. Tutaj mamy po, z początku tutaj S U V w ogóle. Taki fajny, fajny S U V. Mamy naklejki, mamy koła fajne, mamy, o, zobaczcie, taki, takie, o, dwa, dwie, dwa drzwiczki, dwie, dwie pary drzwi bym bardziej powinienem powiedzieć. I lusterka, które są też bardzo ciekawie zrobione. Syreny, koguty, no i takie coś, że widzicie. Jedzie sobie tak policjant i, i zobaczcie, trzyma się na tutaj i jedzie sobie i tak się trzyma. No i to może być właśnie ten policjant. Ma pistolet i może sobie do tego rabusia strzelać. Piu, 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 piu. No i mamy jeszcze taką zasłonę. I to mamy chyba, nie, nie wiem co to jest. W każdym razie jest tutaj zawieszony. Mamy jeszcze jakieś... No i na górze to jest góra. I może i ma tutaj taki coś, żeby z góry sobie strzelać, a drugi jest jeszcze bardziej rozzłoszczony. Tamten pan jest spokojny, a ten jest już rozzłoszczony, ma krótkofalówkę tutaj. Wiadomo, prawda? O. I